Gość poranka.
Dzisiaj do studia zaprosiliśmy Ryszarda Wesołowskiego, prezesa oddziału Akcji Katolickiej Parafii Farnej w Ciechanowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotkaliśmy się, aby porozmawiać o programie i inicjatywy Akcji Katolickiej pod tytułem Podążaj ich śladem, która potrwa od 12 do 19 października. I chciałbym zapytać na początek, czyimi śladami będziemy podążać?
Będziemy podążać śladami trzech wielkich postaci naszego Kościoła, mianowicie świętego Jana Pawła II, kardynała Stefana Wyszyńskiego i błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki.
No właśnie, czy to, że w październiku została zaplanowana ta inicjatywa, ma znaczenie?
No bardzo duże, bowiem w październiku mamy szereg rocznic takich znamiennych, które dotyczą właśnie tych wielkich postaci. No ja nie wyobrażam sobie obecnej rzeczywistości bez tych wielkich postaci. Uważam, że one tak przeorały naszą świadomość i nasza rzeczywistość by zupełnie inaczej wyglądała, gdyby ich nie było.
Na pewno to będzie upamiętnienie 30. rocznicy śmierci księdza Popiełuszki.
Tak, 19 października mija okrągła 30. rocznica śmierci, męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki.
I chciałbym porozmawiać trochę o programie samym tej całej inicjatywy. Już zaczyna się 12 października i to jest inauguracja wydarzenia.
Tak. No to już jest, chciałem dodać, że to już jest trzecia edycja nasza tego właśnie programu. Zaczynaliśmy 3 lata temu i co roku dokładamy jakieś punkty. Rozpoczynamy 12 października uroczystą mszą świętą w intencji ojczyzny w kościele Matki Boskiej Fatimskiej na Śmiecinie.
I później już po kolei każdego dnia jest...
I później każdego dnia chciałbym powiedzieć o nowym punkcie, mianowicie w tym roku w rocznicę wyboru naszego papieża Jana Pawła II w czwartek 16 października, dokładnie w godzinę, kiedy ten wybór się dokona, mianowicie o 17:15, po raz pierwszy w Ciechanowie organizujemy bieg papieski.
Bieg papieski, bardzo ciekawa inicjatywa. Właśnie dużo teraz słyszy się o biegach miejskich i tutaj nam w Ciechanowie bardzo się cieszymy, że będzie taki bieg również.
Tak, to nie jest nasza jakaś tam oryginalna inicjatywa, jest w wielu miastach. My tylko podejmujemy to i po prostu włączamy ten punkt do naszego programu. Z tego, co wiem, to już w kilku miejscach w naszej diecezji takie biegi. W Płocku na pewno jest już też po raz drugi albo trzeci.
Czy to będzie bardzo długa trasa?
Nie, u nas to robimy to bardzo krótko. Rozpoczynamy od pomnika Świętego Piotra na Warszawskiej.
Jest tam taki honorowy start, będzie tam taki honorowy start, jakieś słowo przypominające nam tą datę i tą godzinę. Później takim truchtem, marszem, marszobiegiem przejdziemy ulicą Kopernika w dół do Łydyni, do tak zwanej kładki. Wszyscy w Ciechanowie wiedzą, co to jest. I tam nastąpi start ostry. No i później będziemy biec tymi ścieżkami właśnie przez park, wzdłuż rzeki do mostu 3 Maja i później z powrotem do Powiatowego Centrum Kultury wzdłuż ulicy 3 Maja i później w górę do pomnika naszego papieża świętego Jana Pawła II. I tam będzie koniec.
Czy każdy może wziąć udział w biegu, również dzieci?
Tak, od jednego roku do 100.
Także świetnie, każdy będzie mógł podjąć wyzwanie i pokonać tę trasę. I o innych jeszcze chciałbym zapytać, o innych inicjatywach oprócz biegu. Jak to się przedstawia? Każdego dnia jest coś, w czym można wziąć udział.
No w poniedziałek 13, pokrótce powiem, 13 października o godzinie 20 będzie apel fatimski w kościele Matki Boskiej Fatimskiej.
Tak, oczywiście.
Tradycyjny, po prostu wpisaliśmy ten punkt do naszego programu. W środę będzie taki też już po raz trzeci konkurs recytatorski uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. To miejsce tego to jest kawiarnia artystyczna Powiatowego Centrum Kultury i Sztuki. Jest to konkurs recytatorski utworów patriotycznych i religijnych.
Mhm.
Następnie właśnie w ten czwartek, to już mówiłem, co będzie bieg papieski. W sobotę, 18 października, taki maraton filmów poświęconych właśnie księdzu Jerzemu.
I tutaj w Katoliku, czyli obok siedziby naszego radia.
W Katoliku, tak, w Katoliku. Dokładnie. No a w niedzielę mamy bardzo bogaty, bardzo bogaty program. Zaczniemy o godzinie 12. To będzie taka uroczysta msza święta również w Kościele Matki Boskiej Fatimskiej z udziałem biskupa grodzieńskiego Aleksandra Kaszkiewicza i chóru Cantate Domino właśnie z Grodna. Jest to, sądzę, będzie duże wydarzenie artystyczne.
Tak, tak, również, oczywiście. I później wręczenie.
I później wręczenie nagród, tak, to jest taki punkt w międzyczasie nagród w konkursie plastycznym, bo organizujemy podobnie jak w latach ubiegłych konkursy dla dzieci szkół podstawowych, szkół, znaczy gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych.
I pracę można składać już wcześniej.
Tak, już właściwie termin minął.
Ach, termin już minął, także będzie tylko rozstrzygnięcie konkursu.
<laughs> Ale informacje poszły do szkół wszystkich. Także nie wiem nawet ile, z tego to tak nieoficjalnie mogę powiedzieć, że prac plastycznych to jest kilkadziesiąt, myślę, że gdzieś koło 70.
Rozumiem. I później koncert chóru jeszcze, tak?
Tak, koncert chóru znanego u nas już ten chór był 4 albo 5 razy. To jest chór z parafii Wspomożenia Wiernych w Zalesiu Dolnym pod Piasecznem. Chór rozchwytywany, także udało nam się, poczytujemy sobie to za sukces, że do nas przyjeżdża właśnie.
I będzie można tego chóru posłuchać.
I będzie można tego posłuchać.
I wszystko zakończy modlitwa różańcowa.
Modlitwą tradycyjną już 20 kilka razy właśnie tutaj na Wzgórzu Farnym, w tej chwili koło pomnika świętego Jana Pawła II.
No także udało nam się przedstawić podczas naszej audycji Państwu cały program tego wydarzenia. Od 12 do 19 października można wziąć w nim udział. Zachęcamy serdecznie. I jeszcze na koniec.
Chciałem dodać, że program Podążaj ich śladem uzyskaliśmy na tą, złożyliśmy w konkursie w starostwie swoją ofertę, która została przyjęta i tutaj starostwo po raz drugi w pewnym sensie sponsoruje nas.
Wspomogło tą, a my jako patron medialny również.
Wspomogło, tak jest.
Także
Za co serdecznie dziękuję.
miło nam było włączyć się w tą akcję. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Moim gościem był pan Ryszard Wesołowski, prezes oddziału Akcji Katolickiej Parafii Farnej w Ciechanowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
I dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym programie Gość Poranka.